12 firanek robiłam, firanki robiłam, haftowałam, wszystko sama seszyłam, dziecko. Byłam jak Irena Kwiatkowska, żadnej roboty się nie bałam.
Gdzie reszta?
Ja nie narzekam, te co mają, to narzekają.
Czy pani cieszy się wszystkim, tak?
Tak.
A jest pani teraz szczęśliwa?
No pewnie, że jestem szczęśliwa.
Ale jaki powód?
No to z ludźmi się śmieję, rozmawiam. 40 lat przepracowałam w samochodówce, z uczniami, no.
Czy pani była nauczycielką?
Nie, ja w recepcji pracowałam.
A w recepcji. Lubiła pani tę pracę?
O jak nie? <laughs>
Jaki powód, że pani lubiła tą pracę? Kontakt z ludźmi, czy...
No z młodzieżą.
Znaczy z młodzieżą. Co w wolnym czasie pani lubi robić? Jakie hobby?
Teraz to dziecko nie robię, bo mówię, mam udar na oczy poszedł. Ale ja dziecko 12 firanek robiłam, firanki robiłam, haftowałam, wszystko sama seszyłam, dziecko. Byłam jak Irena Kwiatkowska. Żadnej roboty się nie bałam.
Czy pani wszystkiego próbowała w życiu?
Tak.
A jak pani wspomina, jak pani miała 20 lat, jak się żyło wtedy? Jak pani miała 20 lat, co się wtedy robiło? Była bieda, były to potańcówki, no nie wiem, co się...
Były zabawy, wszystko ładnie było.
Tak?
I sąsiady się szanowały, a teraz o wilkiem są.
Czy wtedy ludzie bardziej byli otwarci?
Tak, tak. Jedno drugiemu pomagało, pożyczało pieniądze. Tak.
Teraz już tego nie ma.
Nie ma tego.
Jak pani myśli, co się stało, że ludzie się tak zamknęli w sobie?
A wiedzą panie, ja już tego to nie rozumiem, bo czym więcej mają pieniędzy, jeszcze płaczą.
Jakimi wartościami kierować się w życiu? Jakimi...
Nie, bo jestem szczęśliwa, bo mam wspaniałą rodzinę.
Wnuczki są? Dużo wnuczków? Prawnuczki? Jeszcze nie.
Jeszcze nie, jeszcze nie. <laughs>
Jakimi zasadami kierować się w życiu?
No ja wiem.
Jak żyć?
Kochać drugiego człowieka.
Pani kocha wszystkich, jak tutaj ktoś przychodzi, wszystkich pani kocha, tak? Znaczy no nie wiem, wszystkich.
Wie pan co? No też nie można wszystkim ufać.
Znaczy wiadomo, wszystkim nie.
No, no.
Ale lubić można ich, a nie trzeba z nimi rozmawiać.
<laughs> No właśnie.
Co oprócz tego jeszcze?
Ale no ja wiem co.
No nie wiem, nie kłamać, pokorę, no różni ludzie mówią, no.
No różnie ludzie.
Szanować ludzi, no.
Szanować ludzi właśnie, zasadami, swoimi zasadami się kierować.
Jakie pani ma te zasady? To jest właśnie...
Takie wyniesione z domu, takie, które w życiu, wie pan, przeżyło się. Może ktoś dał człowiekowi nauczkę w życiu i teraz wyciągnął człowiek wnioski z tego, że też nie wolno ufać na ślepo.
Pani już przeżyła swoje, już nie ufa wszystkim pani tak do końca. Musi pani sprawdzić kogoś dopiero.
No chyba do końca nie.
Jak pani wspomina, jak pani miała 20 lat, jak się wtedy żyło? Jak pani mogła sobie powiedzieć? Co się wtedy robiło? Jak to wyglądało? Ciężko. Bieda była, było co jeść.
Ciężko. Nie, no jeść w rodzinie tak źle nie było, bo ojciec pracował, było nas troje, ale nie narzekam. Tylko to dzieciństwo nasze było inne, czy teraz jest inne, prawda?
Teraz ludzie mają, teraz dzieci mają lepiej, tak? Według pani?
Lepiej, w 100% lepiej. Inaczej rodzice do tego podchodzą. Dawniej dziecko to nie miało nic do gadania, prawda? Takie było poza, a dzisiaj każdy rodzic się z dzieckiem liczy, prawda?
Czy teraz Jak pani wspomina rodziców swoich?